Siemka, z tej strony ProSouth, a to jest kolejny odcinek z Dooma. Jak ostatnio pamiętacie, skończyliśmy sobie Nekropolię, skończyliśmy sobie na bossie. A teraz bierzemy się za przedostatni rozdział, czyli Centrum Przetwarzania VEGI. Tak więc zaczynajmy. Tutaj macie jeszcze pokazane, że zrobiłem wszystko na 100% i zaczynajmy. Po zdobyciu tygla powracasz na Marsa. Musisz zamknąć studnię, źródło zasilania piekielnego portalu na Marsie. Żeby to zrobić, koniecznie trzeba udać się do piekła. Trzeba znów udać się do piekła. O Boże. Ja myślałem, że już byłem w piekle. Samuel ma plan odesłania cię z powrotem do studni, lecz potrzebuje twojej pomocy w jego realizacji. To ja już w końcu nie wiem, o chuj tu chodzi. Naprawdę, nie wiem. Jestem Vega. Czekajcie, napiję się jeszcze, zanim wystartuję.
Masz tygiel, a dzięki niemu sposób na okiełznanie mocy studni. Planujemy cię tam wysłać. Vega przeprowadzi cię przez ten proces.
Teraz tylko elitarni strażnicy. Tutaj jeszcze będzie Classic Map. To też jakoś na początku będzie ten Classic Map. Dobra, tu mamy loga. Tutaj, o, możecie sobie przejrzeć. Tutaj możecie sobie poczytać to wszystko. To jest ten boss nasz. I tutaj jak ominęły was te testamenty zabójcy, to sobie zobaczcie. Chwila, chwila. Tutaj już mamy pełne, tu też mamy pełne. Ogólnie tutaj to właśnie strasznie dużo dzienników będzie, niż właśnie samych tych znajdziek.
To mój główny obiekt operacyjny. To tutaj mnie stworzono i tu znajduje się moja główna jednostka obliczeniowa. Utrzymanie mojej zdolności operacyjnej wymaga około 2,4 terawata. Postanowiono jednak, że możemy wykorzystać tę moc, by wysłać cię do źródła portalu. Nie przetrwam tej procedury i nie jestem w stanie dokonać samowyłączenia. Przeprowadzę cię więc przez ten proces.
Okej.
Wszystkie wewnętrzne i zewnętrzne drzwi obiektu zostały zamknięte. Musisz rozpocząć od znalezienia wejścia i wyłączenia systemów bezpieczeństwa.
Okej, tutaj będzie ogólnie przejście do sekretu. Mhm. Właśnie ja sobie ogólnie mówiłem tak, że omg zostało mi tylko w sumie 4 odcinki do nagrania, a później sobie zdałem sprawę, że jeszcze czekają mnie klasyczne mapy, nie? Elo. Break down for enough. Dobra, ej, a tutaj gdzieś jest, nie wiem, automapa or anything or anyone, tu jest chyba. Jak się zejdzie na dół. O, jeden chuj, czy bym zszedł tutaj, czy tu. O kurwa, ale mi zlagowało. Ale lagi, matko kochana, co się dzieje? TW chciałem sobie właśnie ulepszenie broni zrobić. Such a shame. Dobra, już się spokój zrobił. A to dalej nie jest połowa poziomu.
Moje systemy bezpieczeństwa działają w dwóch sieciach neuronowych kończących się w tym obiekcie naprawczym. Każdy punkt końcowy chroniony jest polem elektrycznym.
Whee!
Powinieneś jednak przetrwać jego działanie.
No i w ogóle mamy dwa power-upy aż. Mamy szał i nieśmiertelność, więc może być tu ostro. Może, ale nie musi. Ogólnie przy tym strażniku też będzie chyba ta dźwignia do klasycznej mapy, bo to sprawdzałem. O! Kurde, ej, tu będzie chyba niezła jatka. Bo to nieśmiertelność, szał. Będzie ostro.
Zapasowa ochronna sieć neuronowa włączona.
No już słychać. Moje. Nie twoje. Sio. Spaczony ryju. Nie blokuj mnie. Ej, BTW. Ja pierdolę, ale bug! What the fuck? Zabij kakodemona piłą mechaniczną. Który to kakodemon był? O Boże. Zabij jednym granatem odłamkowym następującą liczbę demonów. 3. I na diablikach różne zabójstwa chwały. Okej. Kurwa, co mnie tak zbiło? What? That's all? Pff. Pff. Proszę was.
Ale nie, tu jest jeszcze druga.
Główna ochronna sieć neuronowa wyłączona.
Moje kluczowe systemy operacyjne są teraz wrażliwe na atak. Zalecam zniszczenie na początku mojego systemu chłodzącego. Przyspieszy to proces destabilizacji.
Dostań się do pomieszczenia chłodzącego. O! Mam cię! Moje zęby są ostrzejsze. Kurwa, ale damage dostaję. Nie wiem, o co ja się tam tutaj zablokowałem. A, o barierki po prostu. Czekajcie, diabliki i żeby trzech demonów zabić jednym granatem. O, jest pancerz. I szał mam, by the way, przecież. Chodź, kochaniunki. That's all? Czy somebody else? Ej, no nie widzę tu nikogo. O, tu się zbugował biedaczek. Tu jest amunicja.
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój. Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadłby w panikę. Nie rób więc tego i ty.
Ej, dobra. No nie, no nie tak to miało być.
W odróżnieniu od reszty twojego życia, praca tutaj ma znaczenie.
No, si. <laughs>
Czynimy z demonów broń.
No ta różak jeszcze, na pewno.
Wymagany niebieski poziom dostępu.
No. Gacie. Dobra, mam automapę.
Wymagany niebieski poziom dostępu.
No nej.
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój. Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadłby w panikę. Nie rób więc tego i ty. W odróżnieniu od reszty twojego życia, praca tutaj ma znaczenie.
Masz.
Czynimy z demonów broń dla lepszej przyszłości.
Czekajcie. Możecie sobie poczytać o upiorze. Tutaj o Centrum Przetwarzania VEGI. O, tu jest właz BTW.
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój. Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadłby w panikę.
Najważniejszy jest spokój.
Nie rób więc tego i ty.
A czekajcie, ja chyba muszę. Tu jest piła.
W odróżnieniu od reszty twojego życia, praca tutaj ma znaczenie.
Dawno diablików właśnie nie widziałem. Żeby te różne zabójstwa... Boże, gdzie ja chodzę? Do włazu, Raus.
Czynimy z demonów broń dla lepszej przyszłości.
Gdzie ja jestem? Aha.
O! Ale fajna niespodzianka.
Poplecznik trzeciego szczebla nie wpadł. Nie rób więc tego i ty.
Dobra, i w którą stronę mam iść? Tutaj skręcić w prawo i cyk, mamy włas. No.
Reszta twojego życia tutaj ma znaczenie.
Jest! Myślałem, że mi się tego nie uda zrobić właśnie. Kurwa! Dajcie jeszcze ciaśniejsze pomieszczenie. Lol. Nie wiem, kto to go zabił. Na pewno nie ja. Gacie. Niebieska karta dostępu.
Przyznano dostęp. Przyznano dostęp.
Dobra, mamy sekrecior. O Boże! The fuck, typie. Sam się zabił chyba nawet. Dobra, jeszcze tylko znaleźć te jebane diabliki. O! A BTW. Tutaj jest właśnie dźwigienka i trzeba się cofnąć. Nie schodźcie na dół, broń Boże. Chuj wie, czy wrócicie, czy nie. Ja tego nie sprawdzałem i wolałbym nie. I to będzie gdzieś tutaj. Tak, tutaj, o. Kontrola dowodzenia w ogóle. Dostaliśmy już. No ogólnie to już mamy niby tą połowę, nie? O, właśnie. To jest niemożliwe, żeby zrobić to 10 razy podczas jednego przejścia gry. Chyba że jest się jakimś jebanym masochistą, nie? Ja aż taki nie jestem. Nie dotarłem jeszcze do takiego levela desperacji. Siema, I'm gay.
Dobra, jeszcze nam nie przyznało tutaj tych punktów. A tu jest właśnie sekrecior. Pan z dżungli. Dobra, schodząc pewnie tam, już będziemy mieli.
Podczas wczesnych testów protoplazmowych obwodów VEGI temperatura przekraczała 1,2 megakelwina, co stanowi 173-krotność temperatury powierzchni Słońca. Aby poradzić sobie z takim żarem, zbudowano potężną superchłodzącą konstrukcję chroniącą kilometry obwodów oraz miliony centrów przetwarzania.
To jedyny system chłodzący w historii, w którym osiągnięto zero absolutne.
Dobra, punkt kontrolny osiągnięty.
Jego dopracowanie zajęło lata. Zniszcz wszystkie 4 generatory chłodziwa. Gdy przestaną funkcjonować, moje główne systemy powinny zacząć się wyłączać.
I mamy równe 50% w sumie rozdziału. Więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku z Dooma.